Cześć. O nanoVNA powiedziano chyba już wszystko, ale z jakiegoś powodu jeszcze piszecie do mnie, żebym pokazał wam, jak tego używać i też boicie się go używać, bo no jest to skomplikowane urządzenie. Wcale się tutaj z was nie śmieję, bo jest to skomplikowane urządzenie, to trzeba przyznać. Natomiast jest to bardzo fajne urządzenie i bardzo tanie urządzenie. Dlatego w tym filmie pokażę wam podstawy, jak używać tego urządzenia do pomiaru anten. Można mierzyć bardzo dużo rzeczy. Na co dzień jednak 90% jego użytkowników mierzy tylko i wyłącznie anteny, mierzy SWR, bo właśnie kupując nanoVNA większość użytkowników ma na myśli pomiar SWR. Dlatego Wam pokażę, w jak najprostszy sposób to zrobić. Przede wszystkim dlaczego nanoVNA jest dobrym wyborem? Bo po pierwsze jest tanie. Jest tanie i jest do ogarnięcia przez każdego i ma szeroki zakres. Szeroki zakres pomiaru to jest jego największa kluczowa zaleta, ponieważ mierniki SWR praktycznie nie istnieją, które są w stanie zmierzyć w takim zakresie częstotliwości parametry, jak właśnie robi to nanoVNA. Wobec czego często staniecie przed wyborem, czy kupić miernik analogowy, taki miernik SWR i mocy, czy kupić miernik nanoVNA. No więc odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna, a brzmi: to zależy, ponieważ ani miernik analogowy nie potrafi zastąpić nanoVNA, ani nanoVNA nie potrafi wyprzeć i zastąpić takiego miernika, bo w domyśle takie mierniki zakłada się przelotowo. Zakłada się miarki przelotowo na antenę i do radia, tak żeby cały czas badać stan, jaki jest naszej instalacji antenowej, czy też jaka moc wychodzi z tego radia. No i właśnie, i tutaj mamy też pomiar mocy, bo te mierniki potrafią mierzyć też oczywiście i moc. Natomiast problem jest taki, że chcąc kupić pomiar analogowy taki, trzeba kupić dwa mierniki, ponieważ one zazwyczaj są na pasma, tak tutaj mam od 1,8 MHz do 160 MHz. No i potem możemy kupić takie mierniki na częstotliwości UKF do 500, tam 500 kilkudziesięciu MHz. Nie ma takiego rozstrzału, żeby od 1 do 500 MHz w takim jednym analogowym mierniku to mierzyło i to jest właśnie podstawowy problem. Problem pojawia się wtedy, kiedy nie stroimy tylko CB radia czy anten krótkofalarskich, ponieważ to jest zakres do 30 lub do 50 tam 4 MHz. UKF, czyli 144, i 430 MHz, czy tam jak ktoś robi antenę na PMR 446 MHz. Dużo, dużo wykracza poza możliwości takich mierników, no i trzeba kupować osobno dla UKF-u. Dlatego nanoVNA jest o tyle lepsze, że właśnie ma szerszy zakres częstotliwości i zmierzymy antenę krótkofalarską, i zmierzymy antenę CB radiową, i zmierzymy antenę na 430-446 MHz. Do tego jeszcze zobaczymy ten pomiar, bo bardzo taką drugą kluczową zaletą nanoVNA jest to, że to jest miernik wektorowy i on pokazuje wykres tej częstotliwości, ten wykres tego przebiegu, chociażby dopasowania, a nie pokazuje nam tylko wskazówką jednego w danym momencie, w danej częstotliwości poziomu. I ja Wam to pokażę właśnie, jak z tego korzystać. Tych odmian nanoVNA jest bardzo dużo, jest kilka firm, które produkują nanoVNA i one właściwie rzecz biorąc wszystkie działają, natomiast ja polecam nanoVNA H, tą wersję H. Z nią nie ma problemów, używam od lat i dlatego wiem, że to po prostu działa. Jak widzicie, cena 200 zł jest akurat, no dla każdego będzie inna, bo wiadomo, te kupony, różne jakieś tam promocje AliExpressowe robią różnicę. Natomiast tutaj macie dokładnie ten zestaw, który ja mam. No to zaspokoi Wasze wszelkie potrzeby. Polecam właśnie nanoVNA H. Zestaw, jaki do nas przychodzi, w zależności od wersji, jaką kupimy, jest w różny sposób bogaty. Polecam kupić od razu z obudową. Ja po prostu źle kliknąłem i zamówiłem sobie bez obudowy. To tyle dla mnie bez problemu, ponieważ będę miał wydrukowaną obudowę do niego z 3D. Natomiast jak już kupujecie, to naprawdę te 20 zł czy coś koło tego, dopłaćcie i kupcie sobie od razu obudowę, w której sobie zamkniecie, ochronicie przed syfem, który tu może wpaść. <clears throat> Jeśli mierzycie na dworze, to może nawet Wam jakaś kropla wody do środka wlecieć, czy tam położycie gdzieś, pomicie, akurat rosa się podniesie. Po co macie uszkodzić go? I to mamy samą nanoVNA z wbudowanym akumulatorem. Tutaj jest włącznik, tu jest gałka, joystick sterujący, gniazdo ładujące, wejście na kartę SD, bo można sobie zapisywać pomiary, bateria. No i mamy zestaw rysików, takie piórko i rysik. Do tego jest kabel, kabel 1, kabel 2, które są zakończone SMA, kabel do ładowania i zestaw tych końcówek. Te końcówki są nam bardzo potrzebne do kalibrowania. Jest to nam bardzo potrzebne do kalibrowania, ponieważ nanoVNA trzeba kalibrować.
Niektórzy mówią, że trzeba kalibrować je za każdym razem, po każdym włączeniu. Ja uważam, że jest to bezsensowne, ponieważ jeśli używamy tego dość często, pomiary się nie zmieniają pomiędzy pomiarami. Dlaczego ja mam to kalibrować? Ale kalibrować trzeba na określone częstotliwości. Na pewno trzeba kalibrować na określone częstotliwości, ponieważ nie da się zrobić takiej kalibracji na ogólny zakres, czyli tam, że łapie nam i CB radio i łapie nam radia PMR. Trzeba to zrobić osobno i tutaj kilka kalibracji sobie można zapisać, tylko wybierzemy sobie z pliku, który jest tutaj w środku, tą, która nam akurat jest odpowiednia. Po uruchomieniu chodzą nam tutaj różne szlaczki i będziemy sobie kalibrowali. Jak to skalibrować? Ten ekran jest dotykowy, więc po kliknięciu wyskoczy nam, to też działa po kliknięciu tutaj, bo też można to wszystko zrobić tym joystickiem, no ale dla wygody i żebyście widzieli dokładnie, co robię, będę robił to rysikiem. Klikamy na ekran i teraz tak, mamy przede wszystkim stimulus, czyli tutaj mamy zakresy częstotliwości i będziemy to używać, kiedy będziemy już to jego potem używali, ale musimy wybrać zakres naszej kalibracji, zakres pracy naszego VNA, więc zrobimy tak start i tutaj zrobimy na CB Radio 25 MHz, to jeszcze jest OK, i do stop sobie dam 30 MHz, w tym zakresie będzie mierzyło poprawnie. Back, znowu mamy główne menu, Calibrate i Calibrate. No i teraz tak, po kolei mamy tutaj całą litanię, co będziemy robić po kolei, on nam właściwie sam mówi, więc nie musimy się domyślać. Pierwsza opcja to jest Open i to oznacza, że musimy przekręcić tutaj zakrętkę, która jest otwarta. Ta w środku nie ma nic, jest otwór, nie zewrze nam do niczego, no i tylko klikamy. Jest open, jest open. Teraz dajemy short. Co znaczy short? Short znaczy zwarcie. Kolejna końcówka jest zwarta. To jest ten środkowy bolec razem z obudową jest zwarty, więc masa do środkowego jest zwarta. I dajemy short. Super. I teraz jest load, czyli obciążenie. No i tutaj kolejna końcówka, która się odróżnia tym, że środkowy bolec jest od obudowy oddzielony izolatorem. To jest po prostu 50-ohmowe sztuczne obciążenie i możemy dać jakiekolwiek, ale ja korzystam z tego, bo jest całkiem niezłe. Jest load. Kolejne to jest isoln. Dobrze kalibrować jest obiema końcówkami podłączonymi do sztucznego obciążenia. Mam dwa różne, więc użyję dwa różne. Z tego gniazda nie będziecie pomiarowo korzystać, chyba że będziecie robić zaawansowane jakieś pomiary, ale do pomiarów SWR Wam jest to niepotrzebne, wobec czego podpinam takie sztuczne obciążenie. To też zadziała. Dajemy isoln. Przeskoczyło na true, czyli bezpośrednio.
Wobec czego podpinamy kablem z jednego gniazda do drugiego gniazda. I tu przeleciało. Done. I teraz ważna kwestia. Kiedy dajemy done, wyskakują nam 4 różne możliwości, 5 różnych możliwości od 0 do 4 i musimy wybrać teraz sobie tą kalibrację, gdzie chcemy ją zapisać. Trzeba na to uważać, ponieważ możemy wybrać przypadkiem i nadpisać jakąś kalibrację poprzednio zrobioną, więc lepiej sprawdzić wcześniej, zanim będziemy to robić, do której mamy wolne albo które faktycznie chcemy, zgadzamy się, żeby zostało nadpisane. Ja się zgadzam, żeby zostało nadpisana pierwsza. No i w tym momencie mamy już kalibrację na pierwszej. Jak teraz sprawdzić, czy nasza kalibracja została zrobiona poprawnie? No bo coś tam przeleciało i możemy wierzyć, że została poprawnie, ale no nie do końca. Jak to zrobić? Zobaczcie. Ten kursor, ta zielona jedyneczka, ta zielona strzałeczka, flaga, jeśli jest rozwarte bądź podłączony ten rozwarta końcówka, nakrętka, powinna być całkowicie po prawej stronie. Tu widzicie takie nakładające się falami kręgi. To jest tak zwany wykres Schmidta i powinno być na rozwartym gnieździe po prawej stronie. Gdy podłączymy zwartą końcówkę, to powinno na wykresie Schmidta przesunąć się całkowicie w lewo i powinna być jedynka, ta flaga po lewej stronie całkowicie. Natomiast jeśli podepniecie 50-ohmowe obciążenie, to będzie na środku. Widzicie? Jest całkiem na środku, akurat kiedy tutaj ten większy pierwszy krąg nakłada się na linię środkową. To jest gwarancja tego, że kalibracja przebiegła pomyślnie. Jak teraz zmienić albo wejść do kalibracji? No to jest prosta sprawa. Klikamy i teraz tak, back, do głównego menu wchodzimy i w tym głównym menu wybieramy Recal. I tu są kalibracje, które były gdzieś tam wcześniej zapisane. Nasza jest wybrana jako pierwsza, mogę ją sobie potwierdzić. Back. No i teraz musimy zmierzyć jakąś antenę, żeby pokazać Wam, jak mierzyć też SWR i się nie pomylić. Prawdę mówiąc, linia, cały kabel, który idzie aż do anteny, też wprowadza zakłócenia, trochę zafałszowania, ale no trudno, nic z tym nie zrobimy. Mierzyć musimy i tak, bo nam to pokaże, czy kabel jest dobry i tak dalej, i tak dalej.
No więc dobrze, ustawiam sobie teraz to, co najprościej dla Was będzie zrobić. Klikam do menu, daję display, trace i teraz wychodzi kilka kolorów tych zygzaków, które tu się pojawiają. Wyłączcie sobie te wszystkie zygzaki, zostawcie tylko jeden żółty. Powrót, format i w formacie dajcie SWR. I w tym momencie nie wchodzi Wam tutaj jakieś inne rzeczy, które mogą Was pomylić, zmylić. Macie bardzo prosty odczyt, ponieważ jest tylko jedna linia, obojętnie jaką sobie wybierzecie, no ale polecam żółtą. Ta jedna żółta linia wskazuje Wam w tym momencie SWR i macie go napisanego tutaj u góry SWR 1.100, no waha się od 101 do 110, 105 jest. Tu jest częstotliwość po prawej stronie, na której ta jest mierzona. No to możemy wszystko sobie zmienić, bo na przykład wchodząc do głównego znów menu, dajemy Stimulus i na przykład Center, dam 27 200, czyli nie dałem kropki, kropka 200, czyli to jest częstotliwość kanału 20 na CB Radio. No i w tym momencie możemy przesuwać prawo, lewo i będzie przestrajało nam pomiar, klikając na joysticku prawo, lewo lub przeciągając go długopisem. I teraz dlaczego to przewyższa nasz pomiar miernikiem analogowym? Ponieważ ta antena stroi się bardzo dobrze, ale można przegapić w którą stronę mierzyć, gdzie ona ma faktyczny rezonans, kiedy tego nie widzimy. Da się to przy którymś tam pomiarze zwykłym analogowym miernikiem złapać, ale mimo wszystko dobrze jest to zobaczyć. Wchodzimy do menu, czyli od głównego menu znowu Stimulus i Span, czyli to jest rozdzielczość, jaką nam pokazuje jednorazowo, odkąd do dokąd. Ustawię sobie 20 MHz, czyli 10 w górę, 10 w dół. To trzeba sobie zawsze na pół MHz. I tu popatrzcie, jak wygląda wykres tej anteny. Teraz może on wyglądać dziwnie. Jest ona po deszczu, więc na pewno zmokła i jest też to troszeczkę wprowadzi zakłóceń. Natomiast zobaczcie, ta antena nam stroi, to można zobaczyć, powiedzmy 1, no 2, 2,0, bo przyjmuje się, że SWR 2 to już jest taka granica bezpieczeństwa i wszystko poniżej jest w miarę w porządku. Więc od 22 MHz pokazuję Przesuwam, przesuwam. I znowu tutaj jest jakiś dziwny ząb, ale pokazuje nawet do 36 MHz, że łapie ta antena. I co jest najważniejsze w tym wszystkim, że wy wiecie, w którą stronę antenę stroić, ponieważ jeśli na przykład antena będzie stroiła się, będziecie widzieli ten dołek, to takie siodełko w dół odwrócone i ono będzie przesunięte w lewo albo w prawo, to wy wiecie, że musicie antenę albo wydłużyć, albo skrócić. I będziecie wiedzieli, w którą stronę. Przyjdzie Wam to po prostu sprawdzenie tego dużo łatwiej. Podłączę tu antenę teraz. Najlepsze strojenie Diamonda X300 w moim wypadku na tym kablu, na tym maszcie to jest 145,600 MHz i ma tutaj SWR 1.2. Można też to zobaczyć na innej częstotliwości. No, na 430 MHz stroi się jeszcze lepiej. No, w całym paśmie 70 cm ta antena leży, jest całkiem nieźle. A zobaczymy, czy się stroi Diamond X300 na 446. Ona się stroi bardzo szeroko i jak widzicie, bezpiecznie można słuchać, bo oczywiście, że na paśmie PMR nie wolno nadawać z anteny zewnętrznej, ale jest tutaj bardzo dobre. Swoją drogą, jeśli antena jest dobrze dostrojona nadawczo, to ona też będzie lepiej słuchać, bo antena w rezonansie zawsze słucha lepiej niż antena, która jest po prostu zwykłym kawałkiem druta, a właściwie zwykłym kawałkiem druta jest wszystko, co nie jest dostrojone, ponieważ jest poza rezonansem. I to właściwie wszystko, jeśli chodzi o miernik nanoVNA na dzisiejszy odcinek. Jeśli będziecie chcieli, żebym robił jakieś inne pomiary, to dajcie znać, no ale myślę, że SWR Wam wystarczy na początek, jak dla każdego. Widzicie, że to nie gryzie. Pokazałem to w kilkanaście minut, to Wy jesteście w stanie to też się nauczyć, zrobić to krok po kroku, wykonać i też będzie u Was to działało, także wyposażcie się w przejściówki do pomiaru takiego, jak potrzebujecie, od razu sobie zamówcie, no bo tu macie SMA, no a żadna antena nie jest na SMA, chyba że do ręczniaka potrzebujecie albo gniazdo UC1, albo typu N, czyli albo takie, albo takie. No i już właśnie przejściówki zgodne z tym kablem, który Wy macie, potrzebujecie. Pozdrawiam serdecznie i dzięki za oglądanie.